Cześć, witajcie w uszach Dzwonię wam Yetem, to jest kolejny odcinek naszej serii z Zagrajmy w Foundation. W poprzednim odcinku wybudowaliśmy ten dworek szlachecki, ale nie zdążyliśmy dokończyć tego questa, więc w tym momencie w wielkiej sali musimy wziąć części i tu jest przypisz funkcji wielka sala do pokoju dwór szlachecki. Teraz to mamy tak. Mamy rdzeń i tutaj przypiszemy wielka sala, to twoja sala. Wysłannicy będą tu gościć, pomnóż świetność części budynku przez 2, pozwala na awansowanie mieszkańców. Mamy wielką salę, więc jest spoko. To oznacza, że pozwala na awansowanie mieszkańców. I teraz ja muszę wziąć mieszkańców, znaleźć sobie o ilu bezrobotnych, to zaraz przypiszemy im wszystkie funkcje. Muszę wziąć jakiegoś mieszkańca według statusu. Teraz nasza Lauren na przykład jest chłopem, a gdzie ja ją mogę ulepszyć? W dworze, czy... To jest panel zasobów? Nie, zaraz. Wieża skarbiec, komnata nauki. Wielka sala, dobra. I teraz co? Ogólne. Pozwala na awansowanie mieszkańców. Ale czy to oznacza, że mieszkańcy automatycznie będą awansować, czy ja ich muszę gdzieś kliknąć? Bo poprzednio nie automatycznie. Jest no 8 chłopów. Potrzebuję na koniec miesiąca awansować gościa na chłopa. Pod koniec miesiąca. No to tutaj jeszcze trochę czasu zostało do tego. Do końca miesiąca, więc no nie wiem. Zobaczmy, jak tam nasza strefa mieszkalna. No i widzicie, tutaj już się wszystko unormowało. Tutaj jest już spoko. Tutaj jest jeszcze kamienie są głośno, ale no na razie ich nie będę kasował. Nie dobudowują kolejnych domów. Mam strasznie duży bilans, więc mógłbym sobie zacząć coś tak robić, żeby sobie coś dokupić. Na razie terytorium jest mi bez sensu. Otworzymy szlak handlowy, będziemy kupować narzędzia, więc na pewno troszeczkę nam ten hajs spadnie. Dobra, tutaj jest koniec miesiąca. Miejsca pracy, osadników, strefy, granice, pomoc, tutaj nie. No mam osadników, tak? Wezmę sobie Loren. Miejsce zamieszkania mogę zobaczyć. Ale ona jest chłopem. To weźmę sobie na przykład Amalię. Jest osadnikiem. I nie mogę jej jeszcze nic zrobić. Dobra.
To jest, no tak, weźmy według zawodu. Mam raz, dwa, trzy, cztery, pięciu bezrobotnych. I ich można przypisać tak, w magazyn. O, właśnie, magazyn został zakończony, więc tu się przyda jeden tragarz. Tu się przydadzą narzędzia. I teraz to, co wcześniej ustawiliśmy w handlu. Mamy 10 narzędzi i że kupuj, czyli dopóki w naszym magazynie jest mniej niż 10 narzędzi, no to będziemy dokupować kolejne z zewnętrznej osady. To jest to. To tak, możemy przypisać do kamieniarzy dwóch, tutaj do cieśli i jeszcze mamy jednego bezrobotnego, a budowniczych mamy dwóch. Nie potrzebujemy na razie nowego budowniczego, nic nowego nie potrzebujemy. Czy ja mogę zbudować już leśniczówkę? Nie, 12 chłopów potrzebuję, a chłopów mam 8. Tu jest powiedziane, że pod koniec miesiąca, ale to ja muszę czekać jeszcze parę dni, aż coś awansuje. Chyba że mogę to zrobić automatycznie, ale tu jest powiedziane, że na koniec miesiąca awansuj osadnika na chłop, więc oni chyba awansują automatycznie, tak mi się wydaje. To oznacza, że nie mamy co robić. Potrzebujemy 10 chłopów, żeby tutaj te rzeczy odblokować. Możemy zacząć budować wiejski kościół. A, okej, możemy zacząć to robić. Teraz nasz wiejski kościół, na razie jeszcze nie wiem, gdzie chcę go postawić, ale musi tak. Jest nawa główna, którą musi się składać. Postawmy ją sobie. To są drzwi. Teraz tak, drzwi też jest kilka rodzajów, nie? To są jedne drzwi. To jest drugi rodzaj drzwi i tu jest trzeci rodzaj drzwi. W ten sposób. Tutaj mamy jedną małą wieżyczkę, tu mamy drugi typ małej wieżyczki, mamy jakieś drewniane dobudówki. No i krzyże drewniane w postaci dekoracji. Dobra, więc żeby nasz kościół jakoś wyglądał, to mamy jedną nawę główną. Drzwi wejściowe postawimy tutaj. Ten kościół, żeby był troszeczkę wyższy. Te małe wieżyczki ja bym postawił tak, jedna tu, jedna tu i ta tu z tyłu. I teraz, jeżeli je sobie zwiększymy, te na przykład do takiej wysokości, tą trochę większą. Czy da się je gdzieś postawić indziej? Nie. Tak ogólnie to powinno być na planie krzyża zrobione, nie? Tak zawsze kościoły są budowane. Ale żeby to tutaj zrobić na planie krzyża, to ja bym musiał zrobić tak, dwie nawy. I tutaj te nawy boczne wtedy. O!
<laughs> Tylko teraz przydałoby się tutaj jeszcze dostawić to z przodu. No i teraz to wygląda jak kościół, tylko że to nawet teraz bardziej tutaj, nie? Coś takiego. I teraz mamy krzyż. Tylko że to się tak rozrosło, że to raczej nie chcę tego tak robić. Nie, dobra, zróbmy jakiś mały kościółek tak na spokojnie. Tu by było wejście. Taka mała kapliczkę raczej zbudujmy, nie? O, tutaj byłoby to zaraz to w ten sposób. Tak jak mówiłem wcześniej, tutaj zróbmy sobie dwie wieżyczki tak o, tutaj tą drewnianą tutaj. Tą drewnianą sobie podnieśmy, żeby była wyżej, to żeby było tylko delikatnie wyżej. Takie dzwonnice. Tutaj wszędzie na górze krzyże. Krzyży sporo. I tutaj mam jeszcze takie drewniane dobudówki tego typu lub tego typu. Czy mi to jest potrzebne? Tutaj tą drewnianą dobudówkę możemy tak na końcu postawić. O, w sumie jakby taka obudowa tej wieżyczki w ten sposób. O, to to, a te dobudówki, albo a jeszcze czekajcie, ja coś pamiętam, robiłem kiedyś coś w tym stylu. O, tu są drzwi boczne do wejścia do wieżyczek. I tu jeszcze takie drzwiczki. Teraz jest drzwi więcej niż ten kościół powinien posiadać chyba. No dobra, no ale taki kościółek wiejski, coś takiego byśmy zrobili. Teraz jest pytanie, gdzie go postawić. Koło naszego tego wiejskiego nie ma sensu. Fajnie byłoby go gdzieś postawić w środku centrum miasta, tak żeby nasi osadnicy dostawali za to bonusy. I się zastanawiam, czy na przykład w tym miejscu to nie byłby dobry pomysł. Tylko tu takie zejście w dół i on by stanął w tym miejscu tak o, blokując zejście z tej strony. Ewentualnie możemy go postawić na przykład tutaj blisko centrum. W ten sposób. O, to może być dobry pomysł. Zastanówmy się, tu blisko centrum to postawić. Tylko tu jest rynek. Rynek pod kościołem? Nie, to słaba opcja. To raczej gdzieś tutaj, no. Tak, tutaj byłaby nasza główna droga wyjściowa. Na razie oni budowali to w ten sposób. Mam nadzieję, że kiedyś połączą się tutaj, bo to by było trochę bardziej legitne. Więc może ten kościół zbudować tu. Albo tutaj, o tak o, przy wyjściu. Nie, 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 to trzeba jakoś mądrze zrobić fajnie. A postawmy go tu na przykład, po środku po prostu. I będzie dużo... Wszystkie domy, które tu będą wkoło, będą chciały się budować wokół tego kościoła.
A ten kamieniołom potem wyjebiemy stąd po prostu i postawimy go gdzieś indziej. O, no to brzmi jak plan, ten kościół tutaj. O, jest status promotion. Dobra, okej. Czyli pod koniec miesiąca wyskakuje mi opcja i tutaj awansuję. Mogę awansować wszystkich, każdy kosztuje 20. I sam decyduję, kogo chcę awansować. Mamy co najmniej jednego, czyli w ten sposób. Tutaj też poziom trzeci. Tu jest bezrobotny, to nie. O! Dobra, leśniczówka dostępna, to na razie mi to wystarczy. Twoja armia rośnie w siłę, teraz będziemy oferować bardziej wymagające misje. Nie mam armii jeszcze. No powoli, spokojnie. Na razie buduję kościół. Kurna, postawiłem ten kościół i teraz on jakoś tak o niech stoi, nie? To jest dobry pomysł, mi się wydaje. Tutaj w koło będą domy pobudowane. 40 narzędzi trzeba będzie nakupić. No dobra, no. Rozpocznij budowę. Wielki kościół do postawienia. Teraz tylko od razu też strefa mieszkalna. No tutaj jest strefa mieszkalna, będą chcieli się budować. A ten kamieniołom by się fajnie było postawić gdzieś indziej, ale na razie tak go nie postawię nigdzie indziej. Tu dom chyba awansuje, mi się wydaje. Tak, awansuje dom i zaraz będzie pojemność 6. Okej. Odkryłem fajną rzecz w OBS-ie, bo teraz właśnie ktoś mi wbił do pokoju. Mogłem sobie zatrzymać nagrywanie, powiedzieć co trzeba, ugadać się, potem cofnąć, włączyć z powrotem nagrywanie i u was to było cięcie, a ja nie muszę tego potem montować, więc taka rzecz. Dobra, przyspieszmy tę grę, bo to idzie za wolno. Tutaj już dom się ulepsza, będzie 6 mieszkańców, czyli 6, 2, 4, i tutaj 6, czyli 12. A, no to na spokojnie tych domów starczy jeszcze, nie? Teraz tak, tym kościołem tutaj coś stoją w miejscu. Ilu mam mieszkańców? Dobra, ty Erin stań się budowniczym, bo czemu nie? O! Zwykły osadnik, czyli szlifierz, uczony leśnik, to już mogło być... Aha! Czy jakby obywatel już nie będzie budowniczym, bo to jest dla niego poza jego jakby zbyt plebejskie zajęcie. Ciekawe, tego nie było wcześniej. To ciekawe. Ciekawe, ciekawe, bardzo, bardzo ciekawe. Okej. W międzyczasie tak. Strefa mieszka, pozyskiwanie, bo to mnie interesuje. Tutaj już te wszystkie drzewa żeśmy zdobyli. Więc ja to tu skasuję. A nie, tutaj są drzewa jeszcze do wycięcia. No to to wszystko do wycięcia jest. Tu nie ma już nic do wycięcia, tu już nie ma nic. Tutaj są jeszcze drzewa. Stąd mogę to wywalić. Tu mogę zaznaczyć kamień do zdobycia. To są w ogóle dwa kamienie, to bym mógł jeszcze jednego kamieniarza postawić. No to w tym przypadku kiepsko będzie tutaj zrezygnować z tej chaty kamieniarza, jeżeli tu są dwa kamienie. Mógłbym tu jeszcze jedną chatkę kamieniarza postawić i bym miał jeszcze więcej kamienia do zrobienia.
No ale nic, no. Dobra. A na ten kościół trochę poczekamy, bo i tak mam na przykład za mało narzędzi. Tutaj jest kupionych 10, to ja myślę, że weźmy to handel i do 30 narzędzi dokupmy. Tak, żeby mieć więcej naraz przy sobie. To to. I teraz też możemy tutaj odblokować jakieś rzeczy z tego. Mamy 10 chłopów, mamy splendor. Możemy donżon, mur i wysoki kamienny mur odblokować. Na razie natomiast to zostawmy. Mury będziemy budować w którymś z przyszłych odcinków. A w ogóle tutaj ten dom powstaje prosto w krzewie, więc ten krzew możemy skasować i postawimy nowy krzew ozdobny. Na przykład, nie wiem, tutaj o, tu jeden, tu drugi. Tutaj te domy tak stoją, więc jeszcze tutaj jakiś krzew niech powstanie. A tu na razie domów nie stawiają, nie chcą. Wystarczy im to, co ma i mogą tutaj te domy ulepszać. Dobra. Drewnianą bramę ja bym postawił gdzieś tu. Ale to musimy mieć mur, żeby to mieć pewność jakoś to przygotować wszystko. No dobra, dobra. Terytorium. Muszę jakoś ogarnąć, żeby mieć kolejne darmowe terytorium. To mi się przyda. Ja to mogę zrobić? Poznawania sekretów z dziedziny schemat. Na razie myślę, że nasza osada jest za mało rozbudowana, żeby się w uczonych już bawić. Na razie jeszcze bawimy się z kościołem, ale tutaj potrzeba nam dużo... Tak, kamienia, już cały kamień poszedł, potrzeba dużo desek i potrzeba sporo narzędzi. Wydaje mi się, że teraz klatkuje mi obraz w OBS-ie, mam takie wrażenie. Mam nadzieję, że to nie będzie prawda. Dobra, musimy poczekać, aż ten kościół się zbuduje. A w międzyczasie to tak naprawdę co możemy robić? Właśnie, handel. Skupujecie jagody za 4 złota. Mogę wam je sprzedawać. Nie wiem ile jagód. To jest minus 41. A, bo handel poszedł. Nakupiliśmy rzeczy. No tak. Mogę sprzedawać wam jagody, których mam sporo. To możemy zrobić tak, że wybudujemy jeszcze jeden chatę zbieraczy, bo widzę, że tu są jagody. Tutaj i tu będzie strefa pozyskiwania jagód. O, jejku, tak. Dobra, jeszcze raz. Pozyskiwanie jagód. I to ma priorytet. Ile mam wolnych bezrobotnych? Nie mam nikogo. Ale dobra, jeżeli będę mógł zbierać to tutaj możemy w handlu też te jagody sprzedawać. I powiedzmy, sprzedaj wszystko powyżej ilości. No to takie ile? 60 wystarczy dla naszych ludzi?
Myślę, że 60 wystarczy. Zwiększymy teraz tylko wydobywanie. Mamy 102 jagody. Tu tych jagód jest 0, tu jest 54, to gdzie mam więcej jagód? A, bo ten z targowiska jeszcze zabiera, sprzedaje, no tak. No to wszystko, co jest tutaj zebrane ponad to na targowisku, no to można na sprzedaż. No to tak powyżej 60 myślę, że możemy sprzedawać na spokojnie. 50. Zobaczymy, ile on tam gościu tego nazbiera, nie? Nie ma drzewa w ogóle. Całe drzewo jest tutaj, idzie na budowę chyba, na tartak. Ta cieśla zbiera całe drzewo i nie ma na budowę podstawowych budynków. W tym kościele potrzebujemy desek jeszcze sporo, no i narzędzi. Narzędzia przyjechały, ale będą na bieżąco jeszcze zabierane. No w tym handel, jak żeśmy tyle narzędzi nakupili, to trzeba to trochę uspokoić, wiecie? Trzeba tutaj ten handel jednak na 10 zmniejszyć. Bo jak mi tutaj zabiorą wszystkie narzędzia i kupią wszystko od razu, to ja zaraz na zerze będę tutaj. O, minus 109 handel. Ale 17 jagód sprzedałem. 25 jagód. No tak, tutaj 75, czyli total. Powyżej totala sprzedają. Dobrze, super. O to chodzi. Mam tutaj jeszcze dwie deski do leśniczówki, ale zabraknie mi tutaj ludzi, żeby tam pracowali, więc myślę, że zmniejszyć jednego cieśle, bo i tak za dużo drzewa mi znika. I jednego kamieniarza zmniejszę. I tych dwoje osób wrzucimy tutaj do tego. Włączę migrację z powrotem, bo już zaczynamy mieć za mało ludzi. Brakować. O, w ten sposób. Dobra, dobra, super. Jak ten kościół tutaj. No, wciul desek i sporo, znaczy narzędzi mamy, bo potrzeba jeszcze 19 narzędzi, mam 25, to narzędzia na spokojnie, ale wciul desek potrzeba. Wciul desek. Czyli w sumie to ja zrobię też od razu jeszcze jeden obóz drwali tutaj, żeby mieć drwali więcej po prostu. To też ma priorytet. I wtedy, kiedy będę miał więcej drwali, to no to te leśniczówka, ten, znaczy tartak będzie mógł więcej przerabiać tych desek, bo on teraz nie robi dlatego, że nie ma drzewa, nie dlatego, że nie mają mocy przerobowych. Więc to to. A jak będzie więcej tego, no i te deski też będę mógł trochę odkładać może, mam nadzieję. To my tu mamy. No tak, dosada 35, dochód 19, handel. No to jak przestaniemy kupować te narzędzia, no to powinniśmy być fajnie na plus już z dochodem.
Tylko do tego potrzebujemy skończyć budowę. Dobra, jest gościu, proszę o audiencję. Co ty chcesz? Jagody. No właśnie, ja sprzedaję jagody, więc teraz mogę nie mieć na questa. Ale złoto się przyda. Dobra, dajmy. Potrzebuję 30 jagód. I tych 30 jagód potrzebuję tutaj. Tu mam 11. Dobra, promocja ludzi. Zbieracza na trójce i budowniczego na trójce. A resztę na razie nie. Na spokojnie. Nie ma co się spieszyć z tym. Tutaj potrzebuję 30 jagód. Pytanie, mogę zrobić tak. Powstrzymać na razie handel. Brak handlu. Nazbierać te jagody, zrobić questa i wtedy wznowić handel. No, obóz drwali skończony. Dobra, ile tutaj? Jednego osadnika tylko mam wolnego. No dobra, później dołożymy kolejnych. To nie ma problemu. Dobra, teraz tego złota mam plus 29, to jest bardzo dużo. I zaraz nazbieram te 500 i co to będę mógł zrobić, to na przykład kupić kolejne terytorium. Tylko że na chwilę obecną nie potrzebuję żadnego kolejnego terytorium chyba. Tutaj te trzy kamienia są spoko, więc tutaj można by było przenieść kamieniarzy i centrum wioski mielibyśmy już na spokojnym i mogli tutaj by się ludzie budować. Byłoby fajnie. No też w sumie ci leśniczy tak mają, wolniej robią te drzewo, bo biegają tak daleko po nie, bo aż tylko tutaj mogą zbierać. I te teraz drzewa wycinają. Dobra, dwóch nowych mieszkańców, te jagody potrzeba szybciej ogarnąć, nie? Te jagody trzeba szybciej ogarnąć. Co z tym kościołem? No desek potrzeba dużo, więc no ten kościół on się będzie budował przez kilka odcinków w tym momencie, tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje, wiecie? No, w pichle, 27 jagód, jeszcze trochę. Też problem jest taki, że ten gościu cały czas podbiera. Więc nie ma handlu. Jest, dobra. Kończymy questa i wznawiamy sprzedaj. Wznawiamy handel. Ok. Teraz tak. Tu mogę przypisać wolnego osadnika. Tu jest tyle, ile trzeba. Tutaj jednego wolnego osadnika. Czy jest bezrobotny? Nie ma już bezrobotnych ludzi na chwilę obecną. Więc tym drzewem powinno być troszkę ogarnięte. Strefa pozyskiwania. Tutaj są jakieś małe drzewka do wycięcia. Tutaj tak naprawdę nic już nie zostaje. Tutaj te drzewa do zrobienia. No i później będziemy tutaj wycinać to wszystko już. Ale w międzyczasie też można by było tutaj postawić leśniczówkę, która by już by powoli te tereny zalesiała z powrotem.
Chociaż nie, na razie mamy jeszcze dużo drzewa na spokojnie do wycięcia, nie musimy się bawić w tą leśniczówkę w żaden sposób. Mamy już tego drzewa więcej niż, czy tego złota maksa, więc przydałoby się coś dokupić. Teraz tak, z tego miasta możemy kupić miód, szkło, narzędzia, beczki i ryby. Wiecie co, ja bym sobie kupił tego szkła 10. O, bo wiem, że on się później przyda. Ale zaraz, 10 szkła to jest 500 złota. Nie, stop, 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 stop. Nie chcę całego złota na to <laughs> wydawać. To nie. To nie. To nie, to zostawmy to na razie. To złotem na razie pomyślimy to później. Można, nie wiem, coś postawić tutaj, dekorację jakąś. O, pomnik owcy za 100 złota. Gładki kamień, nie zrobię. Ogrodzenie. Ogrodzenie. I ogrodzenie kosztuje 5 złota, narzędzie i deskę. To też na razie nie. To kilka krzewów mogę jeszcze postawić tutaj. Tu. I ten kościółek jakimiś krzewami ozdobimy jeszcze tutaj. O, na przykład tu. Tu. I tutaj na przykład takie krzewy z tyłu. O. W ten sposób, nie? To tu jeszcze w kościele brakuje. No desek, narzędzi jeszcze jest. Narzędzi mamy zapas, czyli desek brakuje. Także okej, tutaj coś dokupili właśnie, kolejnych narzędzie pewnie. Dobra, 20 minut, 23 minuty mamy na tym odcinku, także myślę, że w tym momencie tyle na chwilę obecną wystarczy. No w tym odcinku za dużo nie zrobiliśmy, no ale tak troszeczkę wygląda zabawa w Foundation, że trochę się postawia i potem dużo się czeka i się tak kombinuje, żeby coś się wybudowało. No powinienem może wybudować więcej tych tartaków jeszcze i rzeczy. No teraz widzę, że nowe domy będą powstawać albo się rozbudowywać, to zaraz tam zerkniemy. Ale to już w kolejnym odcinku, także na chwilę obecną dziękuję bardzo za uwagę. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Foundation.